Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Jest koniec miesiąca, a koniec miesiąca na moim kanale to zazwyczaj denko i nie zamierzam przerywać tej tradycji, więc oczywiście przychodzę z pustymi opakowaniami i będę je omawiać. Postaram się podzielić na kategorie i może zacznę od włosów. Pierwsza rzecz to jest farba do włosów Schwarzkopf Pure Color w kolorze 9.55 Golden Sky. To jest kolor, który już kilkukrotnie miałam na włosach i teraz mam. Właśnie to jest to, co teraz mam na bani. To jest taki miodowy, ciepły blond z lekko rudymi tonami. Mi się on bardzo podoba i pewnie jeszcze nie raz zagości na moich włosach. Szampon O'right Color Care Shampoo i to jest szampon oczywiście do włosów farbowanych, jak nazwa wskazuje. Rich Moisturizing, czyli ma być taki bogato nawilżający i muszę Wam powiedzieć, że niestety u mnie się niezbyt sprawdził. Dosyć mocno mi włosy po nim oklapywały, były szybko przetłuszczone. Jak umyłam na jeden dzień, to na drugi dzień rano już właściwie budziłam się z przetłuszczoną skórą głowy, czego bardzo nie lubię. Natomiast fajny był zapach, fajna gęsta konsystencja, taka żelowa, fajnie się to rozprowadzało, mocno pieniło i jest to taki troszkę bardziej naturalny szampon. W dodatku te opakowania, nie wiem czy konkretnie te małe, mają gdzieś tam jakieś ziarenko w środku i można to sobie zasadzić w ogródku i nam ma z tego coś wyrosnąć, a butelka ma się bodajże rozłożyć. I jest to, wiecie, no taki niby dosyć fajny, bajerancki produkt, ale niestety nie do moich włosów. Ja mam zbyt tłustą skórę głowy i zbyt mi się włosy przetłuszczają, żebym mogła mieć uciechę z tego szamponu. Myślę, że przy skórze głowy suchej, przy bardziej właśnie takich suchych, matowych włosach, to by było całkiem fajne. Jeśli chodzi o tę markę, to jeszcze mam taki zestaw. To też jest właśnie O'right i to jest Ginko Hair Treatment Set. I jeszcze mam jedno gdzieś tam w zapasach. To jest takie śmieszne coś, że mamy dwie saszetki, saszetkę A i B. I w jednej jest chyba taka bardziej emulsja emolientowa, w drugiej bardziej ekstrakty takie żelowe. I musimy sobie część jednej saszetki wymieszać z drugą częścią saszetki. I nakładamy to na włosy. Bardzo, bardzo mi się to nie podobało. Moje włosy nie przepadają za aż tak naturalnymi produktami, niestety. Mogę olejować włosy i jest w porządku, natomiast jeżeli chodzi o oczyszczanie, o nakładanie właśnie jakichś masek, odżywek, to niestety u mnie takie bardziej naturalne składy bez silikonów robią puch. No cóż, tak już mam i akurat to u mnie puch robiło i włosy były takie matowe, sianowate, bardzo niefajne. Ja wolę mieć właśnie włosy takie bardziej wygładzone. Przy nasadzie lubię trochę objętości i staram się zawsze ją troszkę nadać, a tutaj lubię takie po prostu wygładzenie i żeby te włosy były ujarzmione, a niestety to mi tego nie dawało i przypuszczam, że jest dosyć drogie i w ogóle nawet nie wiem, czy można to kupić, bo ja to dostałam bardzo, bardzo, bardzo dawno temu w jakichś beauty boxach. Ale lecimy dalej z rzeczami do włosów, które mi się już bardziej sprawdziły i to będą maski. Tutaj mam maskę Garnier Fructis Papaya Hair Food. Było całkiem spoko, chociaż ona akurat silikonów nie ma.
I sprawdzała mi się całkiem, całkiem nieźle. Natomiast raczej bym do niej nie wróciła, nie była jakoś bardzo wydajna. W sumie fajny zapach, bo taki owocowy, rzeczywiście trochę jak papaja. No, miało to swój urok, taki troszkę kwaskowy, nie za słodki, więc ogólnie konsystencja też całkiem przyjemna, taka niby gęsta, ale jednocześnie nie aż taka hardkorowo treściwa i fajnie się to rozprowadzało na włosach. Dosyć mocno zmiękczało, wygładzało. Nie był to jakiś taki mega efekt, na pewno nie było to jakieś maksymalne wygładzenie, bo właśnie tych silikonów nie ma, ale biorąc pod uwagę skład, że rzeczywiście tutaj Garnier zrobił formułę bardziej naturalną, no to było to w porządku. Natomiast w związku z tym, że to jest Garnier, ja raczej unikam tej marki, to myślę, że nie wrócę. Nie było to na tyle powalające, żebym chciała drugi raz kupić albo kupić inny wariant. A tutaj maska, która jest mega, mega gęsta i chyba nie miałam nigdy w życiu bardziej gęstej maski do włosów. To jest Balea Oil Repair Intensive i ona była taka właśnie naprawdę bardzo zbita, nawet jak się ją tak obróciło, to w ogóle nie wypadała, ona się nawet zupełnie nie ruszała w tym opakowaniu i bardzo fajnie działała. Ona już chyba jakieś silikony miała albo coś bardzo delikatnego, tak właśnie teraz szukam. Całkiem bogaty skład, bardzo mocno proteinowy, więc jeżeli szukacie czegoś takiego, to jest spoko. I tutaj nie widzę takich typowych silikonów, więc tego tutaj też nie ma. A jednak wygładzenie i dociążenie włosów było całkiem fajne. No i to jest taka naprawdę bogata maska, już wysoko ma masło shea i przypuszczam, że to ono tak dosyć mocno ją zagęszcza. Olej arganowy, pantenol, więc jakby tutaj wydaje mi się, że jest wszystko. I emolienty, i trochę protein, w sumie całkiem sporo, i nawet troszkę humektantów, więc taka maska wielozadaniowa i naprawdę była spoko. Myślę, że byłabym skłonna do niej wrócić. Mam tutaj jeszcze taki mały szamponik, zapodział się i to jest O'Herbal z Elfa Pharm. To jest wersja wzmacniająca z takim pomarańczowym paskiem i to jest seria, która mi się chyba najlepiej sprawdza z tej serii, bo tam miałam kilka produktów, kilka miałam próbek i ta wzmacniająca jest spoko, całkiem odbija włosy od nasady, nie przetłuszczają się tak bardzo i bardzo spoko taki zwykły żelowy szampon. I mam na koniec kilka suchych szamponów, bo oczywiście maltretuję je. Batiste, jakaś edycja limitowana Opulent and Bold Luxe. Bardzo fajny, powiem Wam, że nawet nie zwróciłam uwagi za bardzo na zapach, więc chyba musiałby być taki neutralny, odświeżający, ale bardzo mi się podobało opakowanie, ładny kolor, lubię taki zielony, pawi, naprawdę spoko. Tutaj mam taki malutki Damage Control i to jest niby właśnie do włosów takich zniszczonych, słabych i on niby ma keratynę i ma być bardziej wzmacniający, ale działał normalnie jak to suchy szampon i był spoko na jakieś wyjazdy. I Balea, To jest akurat wersja blond i ja uważam, że te koloryzujące szampony, one mają jakby najmniejszą moc. Nie wiem, czy przez to, że ma właśnie jakieś kolory zawsze do tego, albo w sumie co nie było jakoś koloru. Tak patrzę po składzie. Myślałam, że znajdę tutaj jakiś barwnik, a jednak nie. I wydaje mi się, że po prostu on był słabszy od takiego zwykłego, suchego szamponu i mniej odświeżał i włosy nie były tak odbite od nasady, nie były aż tak zmatowione i przesuszone, co ja akurat lubię, więc raczej do tych wersji koloryzujących nie wrócę. Teraz dosłownie kilka rzeczy z twarzy, coś co mogliście widzieć bodajże chyba w poprzednim denku, czyli kolejny żel do mycia twarzy Natura Estonica Fresh Face Wash z mchem islandzkim. Bardzo fajny żel, już mówiłam, taki bardzo neutralny i zużyłam drugie opakowanie z rzędu, dlatego że miałam je w zapasach, chciałam je zużyć. Czułam, że ten żel już u mnie przeleżał w zapasach i muszę po prostu go wykończyć, a poza tym używałam go ostatnio tylko i wyłącznie właściwie jedynego jako produktu do mycia twarzy, dlatego szybko się zużył i teraz mogę tak ocenić, że jeden żel starcza na około półtora miesiąca, miesiąc, bo właśnie używałam go teraz intensywnie. Tutaj mam dwa produkty KOI, które muszę już wyrzucić, chociaż są zużyte dosyć dużo, w sensie w dużej... Dużo zużyłam po prostu z tych opakowań. I to jest serum dwufazowe z witaminami C, E, A i kwasem hialuronowym. I to serum jest bardzo fajne. Ma taką tutaj fazę żelową właśnie z kwasu hialuronowego, taką humektantową i fazę olejową. I tutaj skład jest prosty, krótki, woda, gliceryna, kwas hialuronowy i to jest właśnie ta faza wodna, tak nazwana, chociaż ja bym powiedziała, że to jest bardziej humektantowa, żelowa. I tutaj mamy jakieś w tej drugiej tłuszczowej kokoglicerydy, olej awokado, skwalan, olej z rokitnika, witaminę C, beta-karoten, witaminę E i olejek sandałowy. I to było bardzo fajne, chociaż nie chwaliłabym tego aż tak bardzo jak moje koleżanki youtuberki, bo widziałam, że to serum też jest bardzo, bardzo zachwalane i uważam, że ono jest w porządku i bardzo lubiłam go używać na wieczór. Uważam, że to jest taki produkt, jeżeli macie ochotę na olejek, a boicie się troszkę olejków, że są zbyt tłuste, to wydaje mi się, że właśnie przez to połączenie dwóch faz ten jest idealny, ponieważ dosyć szybko się wchłania, przez to, że ma właśnie te dwie fazy i mieszamy je przed użyciem i nie zostawia na twarzy aż tak tłustej warstwy. Ja akurat bym się za bardzo nie pokusiła, żeby go używać pod makijaż, a widziałam, że Gosia Smelcerz go tak poleca i rzeczywiście przy cerach bardziej suchych może i by to miało jakąś rację bytu, bo wtedy ta skóra, wiecie, bardziej wchłania i na to może się całkiem przyjemnie aplikować makijaż, ale ja jestem akurat zbyt tłusta, żeby coś takiego stosować. I też nie zauważyłam, żeby to był jakiś mega kojący produkt. On był spoko, on mnie nie zapychał, on właśnie tak był nie aż taki tłusty, więc mi się jak najbardziej sprawdzał na noc i lubiłam go używać, bo też ma całkiem przyjemny taki jakby lekko pomarańczowy zapach. Ale nie jest to coś takiego wow, że musicie to mieć, ale jest w porządku, jeżeli macie ochotę, to bym powiedziała, że naprawdę jest to spoko rzecz. Chociaż jeżeli chodzi o tę stabilność Witamin w takim opakowaniu mam wątpliwości, bo to jednak jest przezroczysta butelka, a witaminy nie powinny, szczególnie witamina C, nie powinna w takim opakowaniu być, więc jakby trochę nie wierzę w to, że tutaj te witaminy mogą się utrzymywać. I tutaj z tej samej firmy Elixir esencja nawilżająca o wiele mniej zużyta. Jest to też właśnie taki zamiennik, powiedzmy, że kwasu hialuronowego, czegoś takiego eliksiru, jakiegoś takiego serum bardziej z kwasem hialuronowym, bo jest tutaj przede wszystkim właśnie kwas hialuronowy, gliceryna i jakieś tam jeszcze dodatki, jakieś peptydy. I to jest właśnie spoko rzecz, jeżeli chcecie sobie wzbogacić pielęgnację, macie zbyt przesuszoną skórę albo chcecie jeszcze dodać coś ekstra, żeby ta skóra była bardziej nawilżona, to takie serum pod krem jest spoko. Niemniej o wiele bardziej mi się podobała ta wersja tego serum niż taka esencja. I dwie ostatnie rzeczy do pielęgnacji twarzy to są maseczki w płachcie Cien, czyli maseczka aloesowa z Lidla z fajnym składem, bardzo spoko działa. Dla mnie takie maseczki, tak jak mówię, to jest wzbogacenie pielęgnacji. Kiedy mam bardziej przesuszoną skórę, to nakładam, potem sobie nakładam krem, żeby to wszystko się wchłonęło i żeby stworzyło taką mega nawilżającą powłokę na twarzy. I to się sprawdza. To jest maseczka, którą można kupić nawet za złoty 50 około, więc wtedy sobie polecam zrobić zapas, jeżeli lubicie takie rzeczy. I ona jest jak najbardziej ok. Powiedziałabym, że nie odbiega jakością od droższych masek. I maseczka Jellyfish z Contigo, Koeko. Bardzo dobra. Miałam już ze śluzem ślimaka i była świetna. Ta też jest naprawdę spoko. Fajne maseczki, nie zostawiają jakiejś takiej bardzo tłustej, takiej lepkiej powłoki, tylko się wchłaniają właściwie do matu i ta skóra jest taka lekko zregenerowana, ukojona i wiadomo, wraca jej komfort. No i teraz przechodzimy do jakichś innych kategorii. Jeżeli chodzi o ciało, to w sumie nawet nie wiem do końca, co tu wrzucić, ale tak, wrzućmy mydło. Po prostu jak teraz używamy dużo takich rzeczy, to Biedronka, Orchidea, spoko mydło, zużyłam. Tutaj mam żel pod prysznic z Ekolabu i to jest taki bardziej olejek pod prysznic. Formuła tego jest bardziej kremowa, to nie jest olejek w formie takiej olejkowej, tylko bardziej w formie kremu, emulsji i według mnie to dosyć mało myje. Ja wolę coś, co czuję, że jestem umyta, a to nie do końca sprawiało takie wrażenie. Zapach był spoko, to jest akurat Japanese Sakura i jest to niby zapach chyba kwiatu wiśni, tak? I jest to zapach trochę wiśniowy, trochę migdałowy, trochę pestką pachnie. Jak wiecie, pachną, wiecie, pestki, cyjanek i tak dalej, to jest to. Więc mogło być, ale bardzo delikatne. Raczej powiedziałabym, że do mycia w lecie, żeby się tak opłukać, niż żeby się dogłębnie myć. I tutaj będę miała do pokazania bardzo dużo past do zębów, bo chcę je szybko myknąć, chcę je wyrzucić, bo miałam je na jakichś wyjazdach i stwierdzam, że już pora się z nimi pożegnać. I tak, Neo Bio, Taka naturalniejsza pasta. Ona akurat miała chyba fluor, bo ja nie lubię rezygnować z fluoru. Tak, tutaj miała fluor, była bardzo delikatna w smaku, taka wypłukana mięta, bym powiedziała. Tutaj mam Dabur Herbal z aloesem. Ona była całkiem spoko, była żelowa, z tego co pamiętam. I w sumie powinnam zużyć jeszcze te ostatki. Ona była, nie, ona nie była żelowa, ona była taka blado-zielona i też smak taki lekko ziołowy. Blanks, White Shock, spoko po prostu. Miswak. Mam już długo tę pastę i nikt jej nie używa u mnie w domu, bo to jest bardzo ziołowa pasta z wyciągiem miswak, czyli to jest takie drzewo, którym można też myć zęby. Ono po prostu ma takie właściwości oczyszczające, antybakteryjne i jest miswak, taka szczoteczka, jakby taki patyk, który rozgryzamy i można tym myć zęby i ekstrakt z tego też można wyciągnąć i wsadzić do pasty. Więc ogólnie takie ziołowe. I ostatnia pasta, my się śmiejemy, że to smakuje jak Bollywood i że po prostu w głowie wam lecą te arabskie rytmy, bo to jest właśnie taka mieszanka zapachów, smaków, przypraw indyjskich, dosyć ostre i dosyć mocne i w ogóle się nazywa Dabur Red i dlatego ma czerwony kolor. To wszystko jest takie stare, że już to stwierdziłam, że wyrzucę i właśnie to jest taki kolor i no zapach jest taki lekko miętowy, a poza tym dużo ma w sobie jakiegoś takiego sandałowca, goździków i ogólnie spoko, nie? Ale te ziołowe pasty, one są bez fluoru i ja jednak rzadko używam takich. Jeszcze mi się tutaj do włosów zapodziała jedna rzecz i to jest lakier do włosów kupiony bodajże w Naturze. Professional Style Hairspray Extra Hold 4. Bardzo słaby lakier. Właściwie mogłam wypsikać cały na jedno użycie, żeby mi delikatnie podtrzymało to włosy. No bardzo słaby, więc nie polecam. Wzięłam taki mały, bo chciałam właśnie mieć na wyjazdy, ale wolałabym jednak kupić teraz jakiegoś tafta i zapłacić więcej. Tutaj też jest dezodorant Hit, czyli Lady Speed Stick Invisible Protection 24 godziny z taką czarną etykietą i to jest najbardziej śmierdzący dezodorant, jaki w życiu miałam, bo on pachnie dosłownie jak toaleta w starym PKP. Naprawdę. Ja się tak śmiałam z tego zapachu. On jest tak dziwny i specyficzny. I jeszcze był tak wydajny, że ja miałam chyba ten dezodorant z rok i jeszcze on był ze mną wszędzie. On jeździł na każdy wyjazd właściwie i no taki ni to kobiecy zapach, ni to męski, no kibel PKP, stare czasy. Kto jeździł, to rozumie, więc jeżeli chcecie sobie powspominać, No i oczywiście musi się pojawić krem do rąk, dlatego że teraz pewnie będę używać kremów na potęgę. Jak normalnie przez cały rok właściwie nie używam, to teraz myślę, że będę musiała, bo ręce mam tak suche, tak zniszczone, tak jakieś popękane, że trzeba. Więc tutaj mam krem, który przeleżał u mnie bardzo długo. Dostałam go kiedyś na Meet Beauty, to było bardzo dawno temu, chyba z 3 lata temu. Alma K Dead Sea Minerals i to jest krem nawilżający. Wydaje mi się, że on jest cały czas dostępny bodajże w Hebe, bo patrzyłam ostatnio. Tutaj akurat mam taką mniejszą pojemność 40 ml i wydaje mi się, że nie można jej normalnie kupić, tylko są setki i setka kosztuje 50 zł. To jest dużo. Natomiast krem jest fajny, bo krem jest jednocześnie taki przywracający komfort, łagodzący, bo nie są miękkie, czuć, że coś tam na nich jest, ale się wchłania właśnie, wchłania się bardzo dobrze, do tego stopnia, że to może być taki krem biurowy, krem torebkowy i po kilku minutach macie już właściwie wrażenie, że te ręce są matowe i można spokojnie pisać na klawiaturze, można spokojnie już trzymać myszkę i niczego nie oblepiacie. I naprawdę jest w porządku, więc akurat ten krem naprawdę mi się sprawdził i jeszcze miał mega przyjemny zapach, bo to był taki zapach czystości. On był taki naprawdę fajny, między kremem, pielęgnacją, a czymś takim trochę bawełnianym. Bardzo fajny zapach i naprawdę przyjemny krem. I teraz na sam koniec wyrzutki kolorówkowe. W końcu żegnam się z pudrem Stay Matte z Rimmela, moje drugie opakowanie w życiu. Oczywiście bardzo długo je miałam i teraz już wyrzucam, bo jak widać zostały mi tylko okruszki, ogryzki dookoła. Spoko puder, taki powiedziałabym, że bardzo neutralny, mało matujący, nie powiedziałabym, że to jest Stay Matte, bo nie zostaje się wiecznie matowym, ale jest bardzo neutralny, właściwie nie kłóci się z żadnym podkładem. Jeżeli macie problem, żeby znaleźć puder, który będzie wyglądał spoko, to jest duża szansa, że Stay Matte się sprawdzi, dlatego że tak jak mówię, on właściwie nie koliduje z żadnymi podkładami i wygląda dobrze i na takich bardziej matujących, i na bardziej rozświetlających, więc jest naprawdę ok. Tutaj Wam pokazuję próbkę, właściwie odlewkę słoiczek po tym naturalnym podkładzie Felicea w jaśniejszym kolorze. Dostałam go od koleżanki, blogerki, więc dziękuję bardzo za odlewkę, bo mogłam sobie przetestować i muszę Wam powiedzieć, że dla mnie ten podkład jest super. Używałam go 2 razy, na tyle mi starczył ten słoiczek i muszę sobie kupić opakowanie pełnowymiarowe, dlatego że bardzo mi się podobał ten podkład. Krycie całkiem porządne, trzymał się też naprawdę całkiem nieźle, dawał takie rozświetlenie, zdrowy, promienny wygląd cery i właściwie nie podkreślał mi żadnych zmarszczek przez to, że był taki lekko świetlisty. Naprawdę powiem Wam, że spoko, zrobiło to na mnie jakieś wrażenie i myślę, że sobie go kupię. Tylko że tutaj uwaga, ja go nakładałam palcami i raz go rozklepałam palcami tak totalnie, tylko i wyłącznie, nie miałam żadnych innych narzędzi. A drugi raz był, kiedy Nakładałam też palcami, a potem delikatnie doklepałam gąbką, która raczej była sucha niż zwilżona, więc jakby nie zabrałam sobie tego krycia. Jak dla mnie to krycie było całkiem spoko. Takie powiedziałabym, że dzienne, absolutnie nie jakieś takie, że wszystko Wam prześwituje spod spodu i na pewno nie było zbyt małe, więc ja czuję się skuszona i myślę, że sobie kupię ten podkład, jak już przeminą te koronawirusowe czasy. Może mi się uda przez ten czas zużyć jakieś podkłady, które mam w zapasach, byłoby spoko. No i wtedy właśnie myślę, że się na niego skuszę. Może to nie jest kolorówka, tylko pielęgnacja, ale tutaj trafia do części kolorówkowej. Be Natural Pomegranate, czyli granatowy balsam do ust. Też był w jakimś pudełku długo, długo, długo. W końcu go wykończyłam. Tutaj to jest na maksa tak naprawdę wykręcone. I zużyłam go w pracy. Postawiłam sobie przy komputerze i co jakiś czas smyrałam <laughs> po ustach i po prostu w końcu go zużyłam, bo stwierdziłam, że mam wielki problem z tym, żeby zużywać takie rzeczy, a jak stoi w pracy, to mogę po prostu sobie tak co jakiś czas przejechać i jest spoko. Na koniec go zużyłam do rąk właśnie, bo nie miałam żadnego kremu w pracy, a już miałam takie suche ręce, to mówię, dobra, lecimy z resztką i resztka po prostu poszła na ręce. I co my tutaj jeszcze mamy? Jakieś... O, mój dzisiejszy gagatek, którego skończyłam dzisiejsze zużycie, czyli to, co Wam zapowiadałam, Rimmel Brow Pro Micro w kolorze blond 001. Bardzo fajna kredka, super kredka i myślę, że jeszcze się spotkamy na naszej makijażowej drodze, bo świetnie się sprawdzała. Piękny kolor, tutaj mam początek dzisiaj nią zrobiony, końcówkę nie, bo już mi się skończyła. I właśnie początek. Fajne czesadełko, bardzo cieniutkie, dobrze wyczesujące. Sam kolor też bardzo dobry dla mnie, więc jak najbardziej polecam. Tutaj jeszcze mam dwa eyelinery. To jest High Tech Spierne. Bardzo spoko, tylko że zaschnięty, bo gdzieś tam mi się kiedyś w transporcie otworzył. Niestety to zapięcie tutaj, zamknięcie jest dosyć luźne i dosyć łatwo to odczepić, więc wyrzucam. Ale sam eyeliner jest ok, jeżeli lubicie takie bardziej z gąbką niż z pędzelkiem. I ta gąbka jest w miarę precyzyjna i można spokojnie też wyrysować jaskółkę. A tutaj mam eyeliner z Eveline i to jest Makeup Art Ultra Lasting Formula, po prostu taki zwykły, z takim markerowym pisakiem, końcówką, dosyć grubą, bardzo go nie lubiłam i to zupełnie nie jest dla mnie precyzyjny eyeliner, tylko do robienia takich wielkich krech. Jeżeli ktoś takie lubi, to spoko, ale tak poza tym to niestety ja się z nim męczyłam. Wyrzucam też taki eyeliner z Freedom, chyba nawet nie można go było nigdy kupić osobno, tylko był w takim zestawie do Halloween i to jest biały eyeliner użyty przeze mnie kilka razy gdzieś tam do jakichś drag queen makijaży i tyle. Żegnam się z nim, bo i tak po niego nie sięgam, a jest stary i śmierdzący. I ostatnia rzecz to jest gąbka z Eveline. Bardzo spoko gąbka na kilka pierwszych tygodni użyć. Potem niestety zaczyna się robić taka trochę twardsza i już nie jest taka fajna. Bo na początku ona się naprawdę super sprawdza i jak ją otrzymałam, to przez pierwszych kilka tygodni używałam tylko i wyłącznie jej i była super. Dosyć mocno rośnie, dosyć jest duża, ma fajne to ścięcie. Natomiast już po dłuższym czasie używania nie jest taka fajna.
I dlatego się z nią żegnam, bo i tak u mnie leżała i leżała i stwierdziłam, że pewnie jej będę używać do jakichś makijaży Eveline, ale za każdym razem stwierdzałam, że jednak nie, że to już nie jest ten czas, to już nie jest pora jej świetności i no, pora ją wyrzucić. Dobra, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje marcowe denko. To brzmi strasznie, że już jest marzec, że ten czas tak pędzi. Mam wrażenie, że dopiero był koniec roku, a już tutaj mamy pierwszy kwartał za sobą właściwie. No. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I co? Do kolejnego. Pa, pa!